Po tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Albania wyszła z wojny całkowicie zniszczona. Ludzie żyli w biedzie, ale jeszcze bez tego wszechobecnego strachu, który miał nadejść później. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Enver Hoxha stworzył państwo komunistyczne, a Sigurimi stało się głównym narzędziem kontroli. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku powszechne stały się nocne aresztowania, naloty, przeszukania bez nakazu oraz system informatorów. Kontakt z Zachodem, posiadanie radia, obcej książki, listu z zagranicy, czy nawet rozmowa o religii mogły wystarczyć, by zostać zabranym na przesłuchanie. Metody Sigurimi obejmowały długie nocne przesłuchania, izolację, zmuszanie do długiego stania lub siedzenia, presję psychiczną, groźby wobec członków rodziny, pozbawianie snu, zimno, głód oraz publiczne sesje samokrytyki. W latach pięćdziesiątych Albania współpracowała ze Związkiem Radzieckim. W sklepach pojawiły się pewne towary, ale szkoły zamieniły się w ośrodki propagandy. Dzieci uczyły się matematyki równocześnie z kultem przywódcy. Język angielski i książki z zachodu były zakazane, a do nauki dopuszczano tylko osoby o czystej biografii. Po zerwaniu stosunków z Moskwą w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Albania zamknęła się całkowicie. Próby ucieczki do Jugosławii i Grecji były częste, lecz karane długimi wyrokami więzienia i zbiorową odpowiedzialnością rodzin. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku Albania ogłosiła się pierwszym na świecie państwem ateistycznym. Wszystkie kościoły i meczety zostały zamknięte lub zniszczone, duchownych aresztowano, wysyłano do obozów pracy albo zmuszano do porzucenia życia religijnego. Modlitwa, Biblia i Koran stały się przestępstwami. Jednocześnie rozpoczęto gigantyczny program budowy bunkrów. Setki tysięcy betonowych schronów wznosili robotnicy, żołnierze, brygady młodzieżowe i więźniowie polityczni, co sparaliżowało gospodarkę. Albański odpowiednik policji do tłumienia zamieszek, specjalne oddziały milicji i wojska, stosował brutalne aresztowania uliczne, pałki, kolby karabinów, naloty na wsie, blokady oraz siłowe tłumienie protestów, a także pacyfikację buntów w obozach spac i kafe bar. W latach siedemdziesiątych sklepy opustoszały. Zniknęło mięso, cukier, odzież, leki i paliwo. Po zerwaniu współpracy z Chinami w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku gospodarka całkowicie się załamała. Przerwy w dostawie prądu stały się codziennością, a kraj popadł w całkowitą izolację od świata. Ruch oporu działał w latach czterdziestych i pięćdziesiątych, przeprowadzając akcje wymierzone w brutalnych funkcjonariuszy Sigurimi i informatorów, lecz ostatecznie został rozbity przez infiltrację. Po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku część funkcjonariuszy Sigurimi stanęła przed sądem. Inni żyli w atmosferze publicznej pogardy. Kiedy Hoxha zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, Albania stała się najbardziej zamkniętym, zubożałym i kontrolowanym krajem w Europie. Pełnym bunkrów, pustych półek, zniszczonej religii, represji Sigurimi i ludności żyjącej w strachu przez cztery dekady.